Cześć, cześć, cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z GeForce Kids. No i będziemy się klasycznie tak nic innego batelkować, otwierać sobie skrzyneczki, może jakieś pytanka wlecą. Ze mną jest Patryk, ze mną jest Damian, witam.
Cześć.
Cześć, witam.
Jak się dzisiaj czek, jak się dzisiaj czujemy? Klasyczny czek od prowadzącej.
Super jest, fajno.
Tak?
Świetnie.
Wyspani?
Fajno.
Wyspani? No.
Jest zajebiście.
Niam.
Woohoo!
Wyspani, no, nie Patryk?
No. Słychać, prawda?
Jasne, że tak.
Słychać, że wyspani, gotowi na batelki, więc ktoś może zrobić.
To ja mogę.
Dobra, dobra.
Takie spokojniaka.
Dzisiaj tak na spokojnie, dokładnie, na spokojnie. Ja przypominam stronę oczywiście dla osób pełnoletnich z kodzikiem TOKIOX Plus, macie. Jeszcze raz. <laughs>
<laughs>
Z kodem Tokio macie... <coughs> O Boże, <coughs> jakaś chrypa.
O, ślimak.
Z kodem TOKIOX macie plus 5%.
Co macie?
Macie plus 5%.
No.
Macie plus 5% do doładowania, cisza. I dla nowych użytkowników tą piękną skrzyneczkę do otworzenia. Pamiętajcie, żeby sobie otwierać skrzynię z expem. Ja sobie golducha otworzę. Coś innego niż ta diamentówka.
Zapraszam.
No jaka? <clears throat> Kurde, jakaś chrypa mi wzięła. To jest.
Macie plus...
No. Dzienna skrzyneczka jeszcze, pamiętajcie. Głodna jestem, nie zjadam śniadania przed tymi nagrywkami.
No to bier teraz na odcinek, bo jeszcze wcinać, no.
Weź, Ola, weź.
My sobie będziemy gadać z Patrykiem, ty sobie
Możesz wcinać.
No a gdzie?
wcinać.
No to co, mam pójść sobie zrobić ten... <laughs> Dobra, odcinek się będzie nagrywał, a ja idę robić...
No a co?
Dobra, to ja mam pytanie odnośnie śniadania. Wy jak jecie śniadanie, to bardziej to na słono czy na słodko robicie sobie coś?
No.
Ja wolę na słono.
To zależy. Czasami jest ochota na słodkie, czasami na słone. Ale ja w ogóle rzadko jem śniadania.
Ja też.
Ja śniadania jak jem, to gdzieś... To nie wiem, albo kupię sobie jakąś bułę w Family Day czy coś, albo... Nie wiem, albo gdzieś na jakimś wyjeździe się idzie na jakieś śniadanie, albo...
Na wyjazdach zawsze, jak jest w hotelu, jak jest na przykład w hotelu śniadanie, to zawsze jem i nie mam z tym problemu.
Tak. Tak, ja też.
Ale na przykład jak miałbym teraz zjeść, to bym chyba nie wcisnął w siebie.
No to ja to samo.
Nawet jakby mi Kinga pod nos podłożyła.
Prawda, no.
Musiałbym tak z godzinę jeszcze poczekać.
Ty też byś nie zjadł?
Nie, no tak o 13.
Ale chociaż mi jak ktoś by zrobił taką jajeczniczkę czy coś, tam, wiecie, warzywka jakieś, tościk jakiś, to no, może bym wsunęła. Tylko że ja jestem leniwa i mi się nie chce rano nic robić. Ja zazwyczaj wsunę jakiś obiad przed streamem i tyle.
No ja na śniadanie papierosek.
No i wszystko, ja to samo.
No, a potem tak jak gadaliśmy, problemy z żołądkiem i dramat.
I kawka.
Problemy z żołądkiem i jeszcze dna moczanowa i w ogóle całe kombo.
No i właśnie tak to wygląda.
Ale muszę wam powiedzieć tak, wyczytałem, że jak mam dnę moczanową, czyli właśnie ten kwas moczowy jakby za dużo w organizmie, to jedyny alkohol, jaki mogę pić, nie wiem, czy wam to mówiłem,
No. No. Nie. Znaczy
To wódka.
to czysta woda, szampan i wino.
mówiłeś jakie, ale...
A dzisiaj...
A wino jakiekolwiek?
Ale, a skąd to wiesz?
Chyba tak, tak.
A skąd to wiesz?
No, wystarczy wpisać sobie, jest tabela taka w internecie z zawartością puryn. To się nazywa puryny.
Okej. No.
Purin.
I dzisiaj jak robię jerelkę, to kupuję sobie szampana, kurwa.
Oho.
I się napierdolę szampana. <laughs> Przy sobocie.
No weekend w końcu, nie?
No weekend, weekend.
No.
Ja kiedyś na przykład jak pracowałem jeszcze w korpo, to miałem taką zasadę, że nie piję, nie tykam alkoholu w tygodniu, ale jak jest weekend, to jest jinx.
To se dajesz.
Tak.
To dajesz palnik.
To wydaje mi się, że tak większość ma.
No ale to takie osoby to też są alkoholicy, bo gdzieś czytałem, że jakby nie musisz pić codziennie, żeby być alkoholikiem, tylko jeśli właśnie masz taką zasadę ustaloną, że co weekend, albo że jak przychodzi piątek, to musisz się napić, to jesteś alkoholikiem, tylko jakimś tam innym.
Oho.
Są różne rodzaje alkoholików.
Czyli jesteś alkoholik 9,7.
Ja pierdolę.
<laughs> A ja jestem rodzajem alkoholik 9,7, tak.
Mhm.
A że już nie, bo już nie może tak dawać se w palnik.
Mhm. No.
Nie no, ja powiem wam, że odkąd mi to wyszło z miesiąc temu ta choroba, to przez ostatni miesiąc napiłem się raz.
O.
Więc no, trochę
To mało.
Czyli da się wyjść?
choroba.
Da się wyjść, no.
Da się wyjść, da się wyjść.
<laughs> Tylko trzeba być chorym, no. Niestety.
Ale najgorsze jest to, że ja zawsze się śmieję, mówię tak. Przecież jak ja kiedykolwiek zachoruję na coś takiego, że nie będę mógł pić, no to kurwa taboret. Taboret, lina.
Co ty mówisz w ogóle?
Ale da się żyć. Da się z tym żyć i nawet jest przyjemnie. No.
Da się żyć bez alkoholu, mówisz, tak?
Ale no da się, oczywiście.
Da się żyć, tak.
Ja też przecież problemy z żołądkiem przecież nie piję alkoholu. Jak gdzieś sobie pójdę i napiję się jednego piwka, to to wszystko. I czasami jakiś drink. O, znowu ja.
Ja pierdzielę.
Super, gratulacje. Ostatnio chyba wypłakałaś.
Ja powiem tak. Ja nie jestem chory na żołądek, mogę pić alkohol, ale nie pijam za często. Pijam bardzo rzadko.
No. Ja teraz jak na przykład właśnie jakieś spotkania, wyjazdy, to wtedy może, nie? Jak byliśmy na przykład teraz na tym meczu Gortata z NATO, to tam się napiliśmy, a tak to nie mam ciśnienia.
Ja też powiem ci. Ja mam tak, że ten alkohol to tak. Kiedyś pamiętam, robiłem na przykład drunk streamy, nie? Jeszcze.
No, no, no.
Oj, to były czasy.
To co weekend jakiś drunk stream, coś tego, a teraz to już
Ale też jak się robi, jak się nie robi w ogóle drunk streamów teraz, to mam wrażenie, że na ten jeden drunk stream track widzowie wyczekują, że koniec.
Nie chce się. No.
Prawda, no. A co, cisnącie? Z rank streamem?
Jak przecież moi widzowie mówią tak, stary Pyka to było coś. <laughs> Stary Pyka to było coś, pił co weekend.
<laughs> No, wiesz co, przynajmniej wtedy content robiłeś.
Aha, dzięki Ola. I co, czyli teraz jestem nudziarzem, tak? O co ci chodzi?
Nie. Nie no.
No dobra Ola, spoko.
Nie <laughs> powiedziałam, że według nich.
Dobra, już wiem, co o mnie myślisz, już nie musisz się tłumaczyć.
No i dobra, zaraz kolejna drama.
Oho, afera. Kolejna drama. Tym razem nie ze mną, mogę posłuchać sobie.
Ja cię na Incognito oglądam.
<laughs>
Posłuchaj, ja jestem fanka numer 1.
To jak, czego na incognito? Punkty zbieraj.
No
Widziałeś coś za milion punktów u mnie?
co?
No, wychodzimy się napić razem.
A to myślałam, że to nie muszę wykupywać za punkty.
<laughs> Za bańkę?
Aha.
Ej, to mało za bańkę.
No jak i tak chyba nikt nie ma u mnie bańki, szczerze mówiąc.
A u mnie z kilkanaście osób ma po parę baniek, stary.
Ja u ciebie,
Ale Pewor, ile ty lat już streamujesz, no?
ja u ciebie miałam 50 czy 60 koła i wydałam na te.
Na Sound Alerty.
Na Sound Alerty właśnie jakiś transfer czy coś.
Ja tylko najbardziej waste punktów u mnie na kanale, to chyba za 700 tysięcy mam wyłączenie streama od razu. I słuchajcie historii.
<laughs> No bo...
No.
W łazience mieliśmy jakiegoś robaka. I Kinga kupiła wyłączenie streama, żebym go zabił.
Nie pierdolę.
Tak.
I ja.
I to miałem streama ze 2 godziny, ona kupiła wyłączenie streama, żebym zabił robaka.
I wyłączyłeś?
Którego nie zabiłem, tylko ona zabiła.
O, znowu ja. I wyłączyłeś, odpaliłeś się później, czy nie?
Wyłączyłem. Nie, wyłączyłem, zabrałem jej punkty i po robocie. I teraz nie ma punktów.
No ale to 2 godziny to 2 godziny chociaż, no a jakbyś odpalił streama, tam się przywitałeś i ktoś wykupuje ci, masz 10 minut streama i musisz wyłączyć.
I ja.
Raz tak miałem na 24-godzinnym streamie, że moderator mój zaplanowany 24 godziny stream, co godzinę nagrody, mój moderator wykupuje wyłączenie streama, to wtedy mu oddałem i
No.
I ja.
robiłem dalej tego streama.
<laughs> Jakie kurwa.
<laughs>
Ja.
Chamy, chłopie, chamy i tyle.
No chamstwo, no. Jeszcze tak przy normalnym streamie to okej, ale no zaplanowany taki.
No co? Ma to dał.
Ale powiedziałem, tak, to jest...
Robisz jakiś taki zaplanowany wyjazd tylko do IRL i tak dalej i wszystko jest.
Wyobraź sobie, nie wiem, organizujemy bootcamp.
Ta, bootcamp, trzeba finansowo wyłożyć kasiorę, tu coś tam i ci wykupują od razu i
No nie, no to
Nie no, to przy
trzymaj to się.
też przecież.
takich sytuacjach to jest taki disclaimer, że jakieś specjalne eventowe streamy to się nie liczy, no.
No, no. To było bez sensu. No gdzie?
Abyś zrobił Patryk 48H streama?
Kurde, bez spania?
No.
36 bym zrobił, 48 chyba bym nie dał rady.
Chociaż zależy. Jakby wyszła jakaś gierka, wiesz, to też dużo zależy od gry.
Od gry, ale no powiem ci, że nawet gierka nie jest w stanie cię uratować przy takim streamie, bo ja miałem kiedyś, nie wiem, czy pamiętasz New Worlda, to miałem 4.8H, mówię, zrobimy 2.4 z Wizerem, ale potem zaczęliśmy kombinować, mówię, dobra, dawaj 4.8, bo nigdy 4.8 nie zrobiliśmy.
No, no, no. No, no.
2.4 to przy Medinie jakimś się robiło, taką nawet bez streama żadnego czy coś.
Tak.
Mówię, 4.8 wyzwanie jakieś, nie? I stary przy 30, 38 godzin, a ja miałem takie zwiechy, 5 minut na przykład się nie odzywałem, albo oczy miałem zamknięte i tak sobie, wiesz, przymulony.
No tak, no to już 30, dlatego mówię, 36 godzin jeszcze dałoby radę wytrzymać. Bo to jest po prostu, jak zaczniesz dobrze 2-4 H streama, to powiedzmy zaczniesz o 12, no to mija 24 godziny i tam o północy jeszcze cały dzień przetrzymasz, ale potem jak nadchodzi ta ostatnie 12 godzin, to już chyba bym miał jakieś zwidy. A to chyba tak działa nawet, że jak masz długo nie jesteś, no są halucynacje jakieś.
Tak, masz halucyny, no. A wiesz, że ja po 4.8H <laughs> poszedłem spać na 7 godzin czy 8, wstałem i napierdalałem znowu z 18 godzin.
Bo jakby organizm nie potrzebuje wtedy, nie wiem, 15 godzin snu.
O, o wygrałem.
To jest normalny ten, no tylko że potem...
Nie, jest coś takiego jak Sleep Debt, coś takiego się nazywa.
W sensie inaczej, no tak, tylko że jakby to ci się odkłada na kolejne noce.
Tak.
Że na przykład jak zwykle śpisz po 6 godzin, to każdą kolejną noc po tych 6 godzinach będziesz w chuj niewyspany, więc musisz spać po 7, po 8 wtedy, nie? Żeby to nadrobić.
No tak, no.
Ale tak, żeby ciągiem... Ile na przykład... Kolejne pytanie mam. Ja pierdolę! Nie potrzebujemy dzisiaj AI!
No.
Dobra. Ile najdłużej spaliście? Nie wiem, czy było takie pytanie.
Spaliśmy?
Oj, najdłużej?
Ile najdłużej godzin, no?
Się wydaje, że z 16 najdłużej spałem.
No to ja więcej niż dobę, ale to przy, no, ale to przy tabletkach nasennych takich, że
Co? A, no to jakby tak to liczyć, to ja też jak na przykład byłem pod narkozą, to spałem półtorej dnia.
No a tak bez niczego, tak że po
no ale nie.
Ale tak normalnie.
prostu jest dzionek i idziesz se spać i se śpisz po prostu do odciny, to ile najdłużej.
No to ja się położyłem o 20 i wstałem o 12. To jest najdłużej u mnie.
No nie, to ja dłużej na pewno.
I ile to jest godzin? 16.
No, do tego co ja.
Okej.
Ja się nie wypowiadam, bo tu duże liczby są.
Ale to nawet
Ola cały dzień przespała.
No nie, tak, bo jak <clears throat> po prostu jak miałam dziś gorszy okres czy coś, to wolałam iść w kimę, wiesz?
Ola bez żadnych tabletek, ani bez niczego. Aha. To wiesz co, Ola, ja ci życzę, żebyś już więcej nie miała takiego gorszego okresu.
I... A dziękuję, już chyba się nie zdarzy, ale dziękuję. No, więc tak to wygląda. On drzwi...
I kto wygrał?
No, o.
Co to?
Co to było?
<laughs> Drzwi.
Co to było?
Wygrałam znowu!
Ja pierdzielę.
No, a może ja bym coś wygrał, bo wczoraj
No a ja może?
No, no, no.
przedwczoraj wygrywałem, a dzisiaj co?
Drzwi, bo przeciągłam w domu, bo jakiś wiatr jest we Wrocku.
Nie, drzwi nie.
W ogóle w tym tygodniu we Wrocku ma być 20 stopni, jak coś, połowa lipca jest, będzie, więc...
Ale ja też lubię, ale to jest ogólnie dziwne,
Ja lubię takie temperatury u mnie.
No ale to jest pojebane, no jak?
bo maj był zimny, czerwiec, połowa czerwca też była zimnica. I mamy już środek lata w sumie i znowu będzie taka powiedzmy w miarę zimnica. No o co chodzi?
No dziwne zjawisko.
Globalne ocieplenie niby tutaj pierdolą, a zobacz, zimno.
Dobra, robię taką.
O co chodzi?
Robię laścika.
Laścik?
No.
A może jeszcze jeden?
Laścik.
Nie, a może laścik?
A może nie?
A może tak? Bo jeszcze...
No to myślę, że Pewor u ciebie zrobimy laścik.
Aha,
No.
Laścik.
Boże, co ja i nie powiedziałam. Widzowie, no kody na pewno gdzieś w trakcie odcinka.
No.
No kody to oni wiedzą już na
To
Kody wiedzą.
pewno.
prawdopodobnie widzowie najpierw widzieliście kot, a teraz Ola to dopiero mówi.
<laughs> Rel.
No.
I słuchajcie.
Więc cofnijcie sobie film i poszukajcie kodów teraz.
I jeszcze jedno, pamiętajcie, pod filmem link do Discorda, giveaway na Discordzie jest. Za kilka koła jest, więc zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany. Wszystkie info na Discordzie, co trzeba i jak zrobić. Powtarzam, to pilne. W tym miesiącu na Discordzie losowania. I miał być na początku, jest na koniec, no ale nie wytniemy, no. Nie przyniesiemy.
No to co? No ale to oni wiedzą, co film mówisz, to na pewno by wiedzieli.
No
A jak nie wiedzą, to na pewno cały film obejrzeli i teraz też słyszeli, że mówisz.
muszę, bo co? Bo zmienia się, no raz jest losowanie na ten i to poświrować też można, no ale jest jak jest, no nie ma inaczej.
Ja i tak nie mogę jakiegoś złotego środka znaleźć.
No.
Na co?
Jakie jest lepsze losowanie. Właśnie czy na disco, czy na czym?
Czemu?
Czy na odcinku normalnie.
I mi się wydaje, że najlepiej takie miesięczne losowania robić, bo też trade ban ci wtedy schodzi. A ja na przykład robiłem tak, że ja robiłem, wiesz, odcinek, nagrywałem, mówiłem, że jest losowanie, wypłacałem se skina i mówiłem, że w następnym odcinku wylosuję i wiesz, a następny odcinek był za 3 dni.
No i trade ban jeszcze jest.
I to jeszcze trade ban, i jeszcze trzeba było czekać i no.
No to ja tak nie mam, ale... No, może tak.
<laughs> No i wszystko.
Pogadali.
Pogadali, no.
Nie, no to jest... Nagrywki 8:19, widzowie, to ciężko też przetwarzać pewne informacje.
No i lipa.
No i kto last?
Kurde!
Ja!
No nawet nie?
Wow! Wow!
Dobra, to jest przesada.
Ej, dobra, ej, <laughs> serio, Patryk nie wygrał ani jednej walki.
Ani jednej batli nie wygrałem.
No
Patryk, ja tak miałem ostatnio, że nic nie wygrałem.
i tak trzeba...
No wiem, ja wszystko wygrywałem, więc nieźle, nieźle.
Przez dwa odcinki, przez dwa odcinki.
I tak trzeba, widzowie, ja przypominam kodzik TOKIOX, pamiętajcie, wygrajcie oczywiście z głową. Kanał chłopaków w opisie, giveaway w opisie. Życzę wam miłego dzionka i do następnego. Pa!
Nara.
Nara.